Jestem w zgrupowaniu zadaniowym Podlasie. No niestety w nowy rok doszło do incydentu bardzo przykrego w Mielniku. Jeden z żołnierzy oddał strzały w kierunku pojazdu cywilnego. Ze mną jest podpułkownik Kamil Dołęska, rzecznik tutaj właśnie zgrupowania zadaniowego Podlasie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie pułkowniku, co się w tym Mielniku wydarzyło? Bo była informacja, że żołnierz był pijany.
Wczoraj w godzinach popołudniowych żołnierz, który pełni służbę w ramach zgrupowania zadaniowego w Mielniku, oddalił się z miejsca stacjonowania i wraz z bronią służbową i oddał strzały w kierunku pojazdu cywilnego. Następnie ukrył się w pobliskim lesie, gdzie został zatrzymany przez pozostałych żołnierzy tego zgrupowania i przekazany żandarmerii wojskowej. Na chwilę obecną żandarmeria wojskowa prowadzi czynności wyjaśniające, między innymi też wyjaśnia to, czy żołnierz rzeczywiście był pod wpływem alkoholu.
Bo taka informacja się pojawiła, że był pod wpływem alkoholu, to te informacje już dziennikarze pozyskali, już nie powiem, jak to jest <laughs> nasza tajemnica, jak my pozyskujemy. No ale teraz tak, co z tym żołnierzem w ogóle będzie, bo to poważna sprawa, jeżeli on oddawał strzały bez żadnego uzasadnienia, oddalił się samowolnie, to chyba jest poważne przestępstwo w wojsku.
Sprawa rzeczywiście jest poważna i podchodzimy do tej sprawy bardzo poważnie. Staramy się z naszej strony zrobić wszystko i udzielić wszelkiej pomocy organom żandarmerii wojskowej w celu wyjaśnienia tej sprawy, bo też zależy nam na tym, żeby ta sprawa została dogłębnie wyjaśniona. Dlaczego? Dlatego, że jeden incydent, który pojawia się w naszej pracy, nie może rzutować na ciężką służbę 6 tysięcy pozostałych żołnierzy, którzy wykonują zadania w operacji Bezpieczne Podlasie. W chwili obecnej żołnierz jest w dyspozycji żandarmerii wojskowej i dopóty, dopóki nie zostaną zakończone z nim czynności wyjaśniające, my też nie mamy bardziej szczegółowych informacji w sprawie i nie możemy ich ujawniać opinii publicznej.
A jakie mogą być konsekwencje dla tego żołnierza, tak jeżeli już poruszamy się w jakimś prawie tutaj?
Z pewnością mówimy tutaj o wydaleniu żołnierza ze służby. Nie ma miejsca w naszych szeregach dla żołnierzy, którzy łamią prawo, którzy spożywają alkohol w trakcie służby. Jest to zagrożenie dla tej osoby, ale też dla osób trzecich, jak widzimy. Natomiast na chwilę obecną trudno mi jest mówić o konsekwencjach, ponieważ dopóty, dopóki nie zostaną postawione konkretne zarzuty temu żołnierzowi przez prokuraturę wojskową, to nie możemy też konkretnie wskazać, jakie konsekwencje zostaną wobec niego wyciągnięte. Z pewnością ten żołnierz nie pozostanie w szeregach Wojska Polskiego.
To jeszcze na koniec, panie pułkowniku, pytanie takie, może po prostu ta służba na granicy jest ciężka psychicznie nawet dla osób dobrze wyszkolonych, jak żołnierze, no bo wy jesteście szkoleni porządnie do trudnych warunków, ale może psychicznie nie każdy jest w stanie wytrzymać tę służbę, no bo umówmy się teraz przy tej pogodzie i w ogóle w tych warunkach i pozostawanie dosyć długo w służbie dosyć trudnej, znaczy czy bardzo nawet trudnej, to po prostu no nie każdy wytrzymuje, może nie każdy się nadaje.
Ma Pani w 100% rację. Rzeczywiście jest to służba ciężka i odpowiedzialna i warunki pełnienia tej służby tutaj, szczególnie w rejonie granicy państwowej, są to warunki wymagające. Dla każdego człowieka, który realizuje te zadania, jest to zadanie, które rzeczywiście wymaga dużego poświęcenia, dużego nakładu pracy. Jest ważnym też również stan psychiczny takiego człowieka, który wykonuje te zadania, ponieważ pracuje na co dzień z bronią. Na co dzień styka się z sytuacjami, które są mocno stresogenne i rzeczywiście radzenie sobie w tego typu sytuacjach ma duże znaczenie.
A tak jak widać, proszę Państwa, no, służba na granicy, ja mówiłam to wielokrotnie, że jest bardzo, bardzo trudna. My sobie czasami nie wyobrażamy, jak to jest siedząc w ciepłych domach albo gdzieś chodząc sobie po sklepach, czy też po jakichś miejscach służących do rozrywki. Natomiast tutaj no, na granicy to nie ma prądu, nie ma światła, nie ma innych rzeczy. No i jest przede wszystkim bardzo fatalna pogoda, tak jak teraz. No, dzisiaj to jest akurat tylko tyle, że trochę ten deszcz pada czy mrzawka, no ale jak będą mrozy, a ci ludzie muszą w takich warunkach chronić naszych granic, więc no, wszystko to naprawdę jest bardzo trudne. Ze mną rozmawiał podpułkownik Kamil Dołęska, rzecznik prasowy Zgrupowania Zadaniowego Podlasie z Karakul, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska.